Co by się tak przy Państwu nie schylać, pokawuchnę. A zatem, po tych wstępnych konwenansach, tudzież niuansach, czujcie się Państwo przeze mnie powitani i zaproszeni do trzeciego odcinka naszego klubu filmowego. Dzisiaj chciałbym się pożalić Państwu, chociaż nie mam do kogo, czyli Klan. Klan, który jest dla mnie próbą przeniesienia powieści Mario Puzo, wiadomo której, na nasze polskie realia. Notabene próbą udaną i charakteryzującą się naszym polskim piekłem, naszym małpim gajem, którego przecież wszyscyśmy doświadczali i doświadczamy. Jest tam tyle postaci, tyle wszelakich niuansów, konwenansów, że pewno by życia mi zbrakło, aby wszystkich Państwa poinformować. Zachęcam zatem do samodzielnego zgłębiania nurtów wartkiej rzeki Klanu, a w klanie klanu państwa Lubicz. Zatem ograniczę swoją wypowiedź do jednej postaci i do jednego wątku. Będę dzisiaj Państwu mówił o postaci, u której niejednokrotnie zaobserwowano tendencję do ambitendencji, do skrajnej namiętności, nienawiści, gniewu, dowcipu dobra, zła, wszelakiego dysonansu, który w ostatecznym rozrachunku tworzy muzykę konkretną. Do osoby, która jest niejednoznaczna psychologicznie, zostawiając człowieka często z pytaniem, które zadaje, kiedy pojawiają się u niej przebłyski czystego intelektu, samoświadomości, kiedy eksplozja uczuć jest tak silna, że nie pozostaje nic, tylko ukłonić się nisko. Będę dzisiaj mówić o Macieju Lubiczu, zwanym potocznie Maćkiem z Klanu. Jeżeli Państwo sądzą, że nagrywam to, żeby się pośmiać z jego niedyspozycji intelektualnej, to od razu Państwa informuję, że jesteście Państwo w grubym błędzie. Bo po pierwsze, sam mam tak na imię, a po drugie, to nie jest moim zamiarem. Zatem zaczynajmy. Na charakterologię Maćka składa się wiele cech. Jest on bezwzględnie zimny, jeśli chodzi o pieniądze. Kiedy jest stypa po jego ojcu i wszyscy wspominają Ryszarda Lubicza z szacunkiem, jak tradycja nakazuje, on jeden mówi twardym, zimnym głosem: gdzie moje pieniądze? Kiedy ojciec odda mi moje pieniądze? Jest też strażnikiem konserwatywnej rodziny i gdy Więcławski zaczyna się umizgiwać do szanownej wdowy po Ryśku, a umizgi polegają na grze w tenisa. Oczywiście bez stołu, bo w mieszkaniu by się nie zmieścił, tylko góra, dół, piłeczka, paletka, góra, dół. I panu Więcławskiemu piłeczka spada, frunie pod potężną stopę Maćka, gdzie zostaje zmiażdżona, a Maciek, mistrz riposty, nie mówiąc nic, daje mu ripostę, że nie ze mną takie numery. Daje się też poznać jako namiętny i nieustraszony kochanek. I gdy przez łącze internetowe widzi swoją lubę Martynę i widzi jakiegoś tam fagasa za nią, niszczy monitor w drobne części, dając do zrozumienia, że zrobi to samo z fagasem stojącym za Martyną, jeżeli go tylko spotka. Wreszcie daje się poznać jako pianista, który gra różne melodie i grając je daje pocieszenie niejednemu, poza swoimi siostrami, które słuchają, jak godziny wystukuje palcem te melodie.
Jak pewnie Państwo już zauważyli, rodzi się przed naszymi oczami postać niejednolita, nieprosta, jak to zwykle bywa w serialach. To jakaś zdrada, to jakiś hazard, to pewien krąg, który się zamyka i w tym kręgu umieszczamy tę istotę serialową wraz z jej przywarami i superlatywami. Maciek wyłamuje się poza ten schemat. Całkowicie wychodzi poza ten krąg nienawiści, miłości, zdrady, kłamstwa i prawdy. Buduje coś znacznie bardziej różnorodnego. Jednym z najważniejszych wątków Maćka z Klanu jest wątek uczucia, jaką darzy Martynę. Otóż Maciek nie ma nawet w połowie tyle szczęścia, ile ma jego szef, pan Jacek Kurski, który mało tego, że wziął drugi ślub kościelny, bo się okazało, że po 20 latach poprzedniego kościelnego, że on to ważny nie jest. To jeszcze teraz podobno ma drugą komunię świętą pierwszy raz brać i drugi raz do chrztu iść. Więc nie ma tyle szczęścia, bo temu biedaczynie nawet nie jest dane wziąć ślubu cywilnego ze swoją lubą. Budzi to bardzo silny konflikt na linii matka-Maciek. Matka nie popiera jego zamiaru, nawet nie pozwala utopić mu bólu w piwie, zarzucając go bredniami, że piwo jest niezdrowe, bo ma alkohol. A każdy wie, że alkohol jest bardzo zdrowy. I pamiętam jedną kwestię, którą powiedział Maciej. Piwa wypić nie mogę. Z Martyną ożenić się nie mogę. To co ja mogę? Można by powiedzieć, że to są słowa rozpaczy. I zaiste takie wtedy było. Ale powiedzieć, że to były tylko słowa rozpaczy i smutku, doprowadzające tylko do tego, że Maciek pogrąża się w tych skrajnych stanach u siebie w pokoju, to jak nic nie powiedzieć. Bo Maciej pojął, że musi sobie zadać poważnie to konkretne pytanie, co ja mogę? Co ja mogę, żeby posiąść za żonę Martynę? Żeby skończyć z tą biedą, skończyć z tą wiecznie biadolącą matką, z tą nędzą. Jak dźwignąć klan?
I doszedł do prostego wniosku. Dzięki, szmal, forsa, pieniądze, zwał jak zwał. Musi mieć pieniądze. Jeżeli będzie miał pieniądze, to i ślub mu dadzą, i się uniezależni, i się wyprowadzi, i pokaże matce taki obraźliwy znak. Zatem Maciej stwierdzi, że musi skombinować szmal. Ale jak to zrobić? Jak skombinować taki szmal, żeby być w pełni niezależnym? Trzeba mieć jakieś umiejętności. A bez kwalifikacji, studiów, szkoły zawodowej to nie jest takie łatwe. Zatem próbował różnych rzeczy. Architektura, inżynieria środowiska, malarstwo, poezja. Nieźle grał na keyboardzie. Ale te wszystkie działania nie przynosiły zbyt wystarczającego dochodu. Trzeba było się przebranżowić, dokonać coś, przez co Maciek mógłby powiedzieć: jestem niezależny. Zostałem zawołany i zostałem pociągnięty przez niewidzialną rękę rynku do świata wolności materialnej, który będzie implikował wolność ducha. Koło, które zostało przytoczone, zostaje przytoczone po raz drugi. Maciek nieźle piecze ciasta, ale jego specjalnością jest precle. Właściwie precel. Precel. Jak ktoś nie jadł, mówię, to jest dobre. Napiekł precli, pokazał rodzinie i przyjaciołom. Ten z tym, ten z tamtym, ten z owamtym. Nie będę na razie mówił z czym, żeby smaka wam nie narobić. I zaświtało mu. To jest właśnie moja droga do niezmierzonej wolności finansowej. Precle. Pogadał z jakimś tam kucharzem, jak sprzedawać. On mu powiedział, że musisz mieć budkę na te precle. Ale skąd wziąć kasę na tę budkę? Zrób kwestę publiczną w internecie, ale wstaw twarz, bo jak ludzie będą widzieć, że masz zespół Downa, to ci więcej wpłacą. Maciej wziął sobie do serca radę, jego twarz została wstawiona, raz, dwa na budkę nazbierał i zaprzęgnął cały możliwy potencjał ludzki, jaki miał pod ręką, czyli Kasię, swoją siostrę, i Martynę, swoją lubą.
Precle ruszyły, mimo różnych przeciwności, które rzucali mu możni w tej branży. Maciej się nie zrażał i gdy przyszła kontrola z sanepiku, by mu dać mandat 500 złotych, bo nie było posprzątane, Maciej bez jednym ruchem chciał rzucić tej parszywej kobiecie pod nogi banknot z Sobieskim. Ona się przeraziła i rzekła: nie, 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 na konto, bo wiedziała, że już jest u kogoś, który będzie miał wielki wpływ na dzieje kapitalistycznego kraju, jakim jest Polska. Jednak Martyna doskwierała, cierpiała. Doskwierała Maćkowi i cierpiała. Poczuła, że Maciek sam w sobie do pełnego związku to nie jest dość. Że poza Maćkiem samym w sobie jest potrzebne coś, co nie jest Maćkiem, co w ogóle nie jest ludzkie, coś zwierzęce. Maciek spełnił jej prośbę i kupił jej żółwia. Mieszkał w kartonowym pudle, nosili go do pracy. Nawiał, ale Więcławski go złapał. Jak tłumaczył, daleko nie uszedł. Żółwie nie są bardzo szybkie. I jako że Więcławskiemu znudziło się budowanie domów, wybudował dla żółwia całkiem przyzwoite terrarium. Ale i Franiowi, jak się nazywał żółw, zaczęło doskwierać, że Martyna i Maciek to za mało, żeby mogli stworzyć szczęśliwą rodzinę. Zatem dokupiony został do żółwia drugi element, element lunarny, czyli żółwica. Radości nie było końca, bo i Martyna, i Maciek, i żółw, i żółwica, wszyscy byli radośni. Ale to nie jest koniec, tylko początek, bo żółwie zaczęły się mnożyć, co też było szczęściem, bo Maciek z Martynką widzieli tu dobry omen, jako że i oni się zaczną mnożyć jak te żółwie. Jednak Maciej utyrany nie myślał, że tak mało mu czasu do pracy zostało i sobie profilaktycznie, bo koronawirus, golnął 4 browce. Bo miał tę samą słabość semantyczną, co prezes Jarosław Kaczyński podczas pewnych wyborach. On miał słabość do dębu Bartek, natomiast Maciej do piwa Bartek. Po wypiciu tych 4 piw zaspał i śniło mu się, że do maszyny mielącej wrzucił potomstwo żółwia Frania i pani X, jak się nazywała żółwica, i przerobił je na nadzienie.
Obudził się z krzykiem. Okazało się, że zasnął za ladą. Wtedy przyszła grupa Azjatów z bliżej nieokreślonego kraju. Kupili żółwie. To za dużo powiedziane. Kupili po prostu precle. Jeden ugryzł, nisko się ukłonił, niemal do samych kolan i wyszedł. Okazało się, gdy Maciej wrócił do swojej siedziby, że pomieszało mu się, co jest snem, a co jawem. Rzeczywiście wziął, zmielił żółwie. Frania i panią Mig zostawił, ale potomstwo całkowicie zmielił i zrobił nadzienie. Płakali. Martyna zagroziła, że to koniec związku, ale wtedy całkowicie, niczym deus ex machina, zmienił sytuację dzwonek do drzwi. Otóż okazało się, że ci Azjaci byli tak zachwyceni tym preclem, że zaproponowali Maćkowi wielką sprzedaż do krajów azjatyckich. Singapur, Tajwan, Chiny kontynentalne, Japonia, Korea Południowa. Zaczęło się wtedy dla Maćka prawdziwe Eldorado. Rozkazał wybudować potężne, kilkuhektarowe terrarium z żółwiami, które szły na przemiał do precli. Zatrudnił w przeciągu 3 miesięcy kilka tysięcy osób i do żółwi, i do precli. Po roku był 66. najbogatszym Polakiem. Forum młodych biznesmenów, oczywiście wszyscy razem nie mieli takiego majątku jak Maciej Lubicz, zaprosili go na przemowę. Widział wtedy w ich oczach respekt, a jednocześnie wstyd, bo śmiali się z jego ułomności, jaką jest zespół Downa. A on był zwycięzcą. Próbował, walczył i wyszedł cało ze starcia z niewidzialną ręką rynku. Wyszedł na scenę i powiedział tylko: śmialiście się z mojej choroby, a teraz ja się śmieję z waszych pensji. Niech to będzie mottem naszej pogadanki. Dziękuję i życzę pogodnych snów.